Uwaga, zaczynamy!
Fajne to jest doświadczenie z doświadczeniem reprezentacji, żeby nas trenowali, to fajnie jest.
Myślę, że no, służenie jakimś radą, jakimś doświadczeniem, móc pomagać tym dzieciakom. Na pewno sprawia to przyjemność, bo miejmy nadzieję, że z tego będzie jakiś narybek piłkarski kiedyś.
Wiadomo raz, że trener poświęca mniejszej grupie osób uwagę, prawda, to jest lepsze, bo może wtedy skorygować jakieś błędy, a dwa, że no te ćwiczenia są rzeczywiście inne niż w klubach, no i widać, że robili to profesjonaliści.
To jest nasze życie, to jest nasza przyjemność. My spędzamy dużo czasu oglądając mecze, także my się wcale nie pogniewaliśmy na piłkę, a jeżeli możemy, tak jak dzisiaj, przygotować zestaw ćwiczeń, plus nie stać, ale po prostu czynnie, bardzo czynnie robić to z chłopcami, pomagać im, podpowiadać, jest to sama przyjemność.